Witam Państwa serdecznie. Ciekawy świat promocji Państwa ulubionych sklepów znajdą Państwo oczywiście na kanale Gazetki Sklepowe. A dziś ciekawe okazje sklepu Kaufland i oczywiście najnowsza gazetka z ciekawymi promocjami i różnymi produktami w bardzo dobrych cenach. Każda gazetka Kaufland to nowe superłupy, oszczędności do pięćdziesiąt procent taniej, jak i również supermarki. Ale oczywiście oferta Kauflandu przedstawia nam o wiele więcej super promocji, które czekają właśnie na Państwa. Więc życzę Państwu udanych łupów w Kauflandzie i oczywiście dużo oszczędności, które czekają na Państwa w Kauflandzie. A jeśli odwiedzają nas nowi widzowie, to zachęcam zostać z nami na dłużej i zostawić suba i kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco. I zachęcam również do zostawienia łapki w górę pod filmem. Dziękuję Państwu i do usłyszenia w nowych super ofertach.